Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Józek, a dzisiaj wam pokażę, jak zrobić szybką przepalarkę, która pozwoli nam przepalić dziesięć staków czegoś, na przykład żelaza, w czasie jednego przepalania czyli staka. Zapraszam do oglądania.
Jak już powiedziałem wstępniaku,
Pokażę dzisiaj wam, jak zrobić właśnie o tą przepalarkę automatyczną, która pozwoli nam przepalić aż dziesięć staków, na przykład żelaza, w tym czasie, kiedy przepali się jeden stak. No, możemy ten sposób zastosować, zastosować na różnych serwerach, tak i również na single playerze. Jedyną rzeczą, która jest wymagana, muszą działać y, wagoniki ze skrzynką na serwerze. A więc tak, y, cała ta budowla właśnie wygląda tak. Tak właśnie jest, tak właśnie jest zbudowana. Więc najpierw wam opiszę, jak mm, ona właściwie działa, a dopiero później pokażę wam budowę. Serdecznie zapraszam. A więc na samej górze mamy wagonik, który sobie właśnie oto tak jeździ do, cały czas dookoła. Musimy otworzyć naszą skrzynkę i wsadzić tutaj dziesięć staków czegoś, co chcemy na przykład przepalić. Ja na przykład dzisiaj przepalę dziesięć staków złota, ponieważ chyba to jest najbardziej najcenniejsze. Czyli wsadzamy sobie tutaj tak. Jak widzimy, to strasznie szybko nam znika. Możemy, możemy sobie zobaczyć to normalnie. Wpieprza jak małpa kit, że tak powiem. Ten wagonik właśnie dostarcza hopperom tym e, jakąś rzecz do przepalania. Następne, następnie te hoppery e, przekazują z powrotem do piecyka e, tę rzecz, którą ma się przepalić. To się przepala, to trafia znowu do hoppera. E, następnie ten hopper przekazuje do tego oto magicznej skrzynki, która przynosi właśnie to złoto przepalone do tej oto skrzynki za pomocą tych hopperów. Jak widzimy, strasznie szybko to się przepala. Dopiero przed chwilą wsadziliśmy, a już mamy piętnaście złotych. Moim zdaniem to jest ekstra pomysł. Jak widzimy, tutaj cały czas się przepala i cały czas trafiają nowe porcje do przepalania. Jak już widzimy, osiem staków już zjadło, że tak powiem, zabrało, nawet więcej. Już został tylko jeden stak i cały czas się to przepala. Już mamy pół staka, przed chwilą mieliśmy już piętnaście dopiero. Jak dla mnie jest to najbardziej wydajniejsza przepalarka, jaka może być. Jedyną wadą, czego to jest, to jest y, straszna zużywalność węgla. No, ja najlepiej bym wsadzał po staku bloków z węgla, ponieważ to się strasznie szybko zużywa, jeśli dużo przepalamy rzeczy. A tak więc pokażę wam teraz, jak właśnie taką przepalarkę szybką zbudować. Do budowy tej przepalarki będzie nam potrzeba dwadzieścia dwa hoppery, cztery bloki redstone'a, cztery tory zasilające, szesnaście normalnych tor, jedna podwójna skrzynia, dziesięć piecyków oraz jakiś budulec, jakiś materiał budujący. Więc tak, najpierw składziemy sobie tutaj skrzynkę podwójną, następnie bierzemy sobie nasze hoppery, I stawiamy tak oto właśnie na tą skrzynkę naszą. Następnie przytrzymujemy znowu shift i robimy taką obwódkę jakby. Coś właśnie, ale tego typu. Czyli coś, coś taki prostokąt budujemy. O właśnie, coś, coś na właśnie styl prostokąta. Tutaj kładziemy też stone, tutaj kładziemy nasze tory zasilające, tutaj kładziemy nasze normalne tory, a tutaj kładziemy nasze bloki redstone. Następnie bierzemy nasze hoppery i znowu tutaj stawiamy. Tutaj musimy już stawić dziesięć hopperów wokoło tego. Następnie bierzemy nasze piecyki i piecyki kładziemy na hopperach. Nieważne, w którą one stronę będą przykierowane. Jeśli oto właśnie coś takiego zrobiliśmy, to stawiamy jeszcze raz tutaj hoppery. Trzeba stanąć, podskoczyć na shifcie, pamiętajcie. Stawiamy sobie tutaj hoppery dookoła. Następnie kładziemy znowu tory zasilające. Bierzemy teraz normalne tory i dajemy wokoło właśnie normalne. Następnie bierzemy jeszcze jakiś budulec. Tutaj sobie kładziemy i kładziemy oto sobie bloki redstone'a. I to jest już praktycznie całość gotowa. Musimy jeszcze nasze minecarty wziąć razem ze skrzynią. Jednego minecarta kładziemy tu. Możemy już go wprawić w ruch, że tak powiem. Drugiego minecarta tak samo. Jeszcze tylko do piecyków wkładamy nasz węgiel. Weźmiemy sobie węgiel. Pyk. Pyk, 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 pyk i pyk. Niech będzie tyle. Wkładamy do naszego każdego piecyka. Nieważne jaka ilość, oczywiście wiadomo do staka. Ile ktoś chce, ile macie węgla, to możecie sobie tutaj włożyć. Strasznie polecam tą przepalarkę na hardcora, ponieważ bardzo się przydaje. Na przykład na niektórych serwerach jak dropi dużo żelaza, czy też złota, albo długo kopiemy, to naprawdę to się przyda. Bierzemy teraz sobie nasze złoto. Nieważne jaka ilość, może być nawet jeden stack. Ten wagonik do każdego piecyka da równą ilość. Teraz musimy tylko go złapać. Dajemy tutaj złoto. I nasz piecyk jest gotowy. Przepala od razu złoto. Jeszcze pokażę, że to działa. Popatrzymy sobie do skrzyni, zaraz powinno się tutaj nasze złoto pojawić. Ho, ho. No dawaj, come on, come on. Co jest? No. No i właśnie, tym właśnie sposobem pokazałem wam, jak zbudować właśnie taką automatyczną stołniarkę. Jeśli ten film wam się spodobał, łapkujcie. Jeśli chcecie być na bieżąco, dajcie subsa, suba i napiszcie w komentarzach, czy wam się to spodobało. Cześć!